Dziwy na niebie i ziemi, o których nie śniło się waszym filozofom. Te dziwy można zobaczyć nie oczami zewnętrznymi, tylko sercem. Są dziwy na ziemi i niebie, o których nie śniło się ani Williamowi Szekspirowi, autorowi tych słów, ani Adamowi Mickiewiczowi, który cytaty z Szekspira wykorzystywał w swoich utworach. Kiedy w 1822 roku Adam Mickiewicz publikował ballety i romanse. Nie przypuszczał, że ten zbiór kilkunastu utworów okaże się być tak przełomowy, że rozpocznie w Polsce nowy okres literacki, romantyzm. Nie przypuszczał, że 200 lat później na scenie Miejskiego Domu Kultury w Andrychowie grupa licealistów wystawi te jego ballady i romanse. Jak to zrobi? Przekonamy się za chwilę. Szanowni Państwo, dzisiejszego wieczoru przed Państwem wystąpi Teatr Grupa Teatralna naszego pierwszego liceum ogólnokształcącego w Andrychowie Grupa Teatralna SELAVI w spektaklu Larwy. Na tym spektaklu dzisiaj chciałabym serdecznie powitać wszystkich Państwa. Witam przedstawicieli władz miejskich, tutaj na czele z Panem Przewodniczącym Romanem Rady Miejskiej, Romanem Babskim, który jest z nami, co prawda w tyłu. Ale takie miejsce tutaj uznał za godne. Witam serdecznie Dyrektora Centrum Kultury i Wypoczynku, Pana Leszka Ściwika. Dzięki którego uprzejmości możemy się dzisiaj tutaj spotkać, w tym miejscu. Brawo, Witam. <kluczy> Witam prezesa Uniwersytetu III Wieku, z którym też nasza liceum współpracuje, panią Barbarę Lahendro kruczałę <kluczy> Witam wszystkich rodziców uczniów pierwszego Liceum Kształcącego, rodziców tych, których za chwilkę zobaczymy na scenie. Myślę, że to Państwo z najbardziej bijącymi sercami dzisiaj tutaj przybyliście. Witam serdecznie i już po raz pierwszy dziękuję, że pozwoliliście Państwo swoim dzieciom wziąć udział w tym przedsięwzięciu. Także ogromne brawa dla wszystkich rodziców. Mocna nocna pora. Głuchę wokoło zaciszę. Wiatr tylko szumi po murach klasztora. I w cóż czekanie gdzieś słyszę. Pieca w dopala się na dnie. Raz w głębi tłumi ogniska, to znowu się wzmoże i znowu opadnie. Wyszczą ta dnia, gdyby były nieba łaskawsze. Ileś mi słodkich chwilek przypomina. A, precz, co już znikło na zawsze. Teraz ja szczęścia szukam od tej księżyca. Okulubym przedmiotom myśl pędzeli to masz. to się odsudzam. Czasem, gdy słodkie zbudzi zachwycenie, kochankę widzę lub braci, zrywam się, Aż tylko po ścianie biega cień własnej postaci. O, lepiej pióro wezmę. I wśród ciszy, gdy się bez ładu myśl zacznę coś pisać dla moich towarzyszy dostateczne, bo nie wiem, czy skończę. Chcę coś okropne, coś, coś pisać miłośnie. O strachach i o Marylii.

Jasteczko! ona nie słucha! To dzień biały, to jasteczko. Przy Tobie nie ma żywego ducha. Co tam koło siebie dasz? Kogo wołasz, Z kim się witasz? O, nie słucha! To jak martwa oboka Nie zwróci w stronę oka. Co strzela koło oczyma, To się łzami zaleje. Śnieg, jak coś nie wytrzyma, rozpoczy się, za śmieje. Ty żeś do w nocy. To ty Jasie. I po śmierci. Czasem usłyszymy cocha. Niech niech sobie słyszy. Już nie ma Ciebie. Już po Twoim pogrzebie.